Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No i jeśli chodzi o początek nowego tygodnia, przyniósł on uspokojenie dość byczych nastrojów w końcówce ubiegłego, ubiegłego. Generalnie koniec pierwszego kwartału należał do bardzo udanych. W tym momencie mamy do czynienia z lekką zadyszką. Przedświąteczny tydzień, obniżona płynność, wzrost niepewności wobec tego, jak będzie zachowała się dalej inflacja po nieoczekiwanym obniżeniu produkcji przez kartel OPEC. To wszystko doprowadziło do wyhamowania wzrostów. Jeśli chodzi o kalendarium makroekonomiczne, no to wczoraj poznaliśmy słabszy od oczekiwań odczyt I S M dla amerykańskiego sektora przemysłowego. W pierwszym momencie publikacji rynek pozytywnie zareagował, ale później pojawiły się spadki. No, słabsze dane z gospodarki generalnie zwiększają prawdopodobieństwo scenariusza, że w maju amerykańska Rezerwa Federalna zakończy cykl podwyżek stóp procentowych, ale w kontekście wzrostu notowań ropy warto podkreślić chociażby wczorajszą wypowiedź jastrzębio nastawionego Bullarda z Fedu, że decyzja kartelu no, sprawi, iż spadek inflacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie większym wyzwaniem niż gdyby ceny surowców, ceny ropy naftowej kształtowały się na niższym poziomie. Jeśli chodzi o publikację w dalszej części tygodnia, no to dzisiaj kalendarium makroekonomiczne nie należy do najciekawszych, a powinniśmy zwrócić uwagę głównie na dane dotyczące lutowych zamówień w amerykańskim przemyśle. Jutro indeks I S M dla sektora usługowego, raport A D P, najważniejsze dane oczywiście Wielki Piątek, gdy część już rynków będzie zamknięta, wtedy poznamy marcowy odczyt z amerykańskiego rynku pracy. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, widać, że słabsze dane z amerykańskiego sektora przemysłowego zaciążyły dolarowi. Kurs euro U S D wychodzi w tym momencie powyżej jeden zero dziewięć. Dzisiaj Bank Rezerwy Australii zgodnie z oczekiwaniami utrzymał poziom stóp procentowych na niezmienionym poziomie, aczkolwiek część uczestników rynku spodziewała się podwyżki stóp. Generalnie R B A pozostawił otwartą drogę do dalszych podwyżek w razie potrzeb, aczkolwiek jego retoryka pozostaje dość gołębia wobec tego, co prezentuje Fed czy Europejski Bank Centralny, stąd dolar australijski pozostaje dzisiaj pod presją, mimo nie najlepiej wyglądającego U S D. Jeśli chodzi o sytuację na rynku złotego, no tutaj mamy do czynienia z lekkim wzrostem notowań euro P L N, ale cały czas poruszamy się w bardzo dobrze, dobrze znanym paśmie wahań.
U S D P L N ze względu na przecenę amerykańskiej waluty schodzi w tym momencie do poziomu czterech złotych dwudziestu ośmiu groszy. Wracając do notowań ropy, plany ograniczenia produkcji przez kartel OPEC utrzymują notowania W T I w okolicy osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. Jeśli chodzi o złoto, to wraz za eurodolarem e, zbliża się do okolic dwóch tysięcy dolarów za jedną uncję. Dzisiaj, jeśli chodzi o kalendarium makroekonomiczne, no tych wydarzeń nie będzie zbyt wiele, ale warto zwrócić uwagę na słowa Lisy Cook, członka zarządu Fedu, który no, może odnieść się do tych ostatnich wydarzeń i perspektywy zakończenia cyklu podwyżek stóp procentowych przez Fed. Jeśli dolar będzie w odwrocie, euro-dolar będzie kontynuował wzrosty, jak najbardziej to będzie argument na wyjście notowań złota powyżej dwóch tysięcy dolarów za jedną uncję. Wracając do rynku akcyjnego, oczywiście oczekiwania związane z dalszą ścieżką stóp procentowych są kluczowe na obecną chwilę, aczkolwiek pamiętajmy, że wielkimi krokami zbliża się sezon wyników za pierwszy kwartał. Ten oczywiście będzie rozpoczynał się publikacjami wyników amerykańskich instytucji finansowych, które znajdowały się de facto w centrum uwagi mm, uczestników rynku w marcu. Banki, sytuacja w sektorze bankowym była bardzo uważnie śledzona. No, dane chociażby z sektora przemysłowego słabsze od prognoz, słabsze dane z realnej gospodarki, no, stawiają pod znakiem zapytania wydźwięk sezonu wyników. No, jeśli będzie słabszy od prognoz, no, on może być czynnikiem, który de facto może wymazać te wzrosty, które widzieliśmy w końcówce pierwszego kwartału, ale jeśli wydźwięk byłby pozytywny, jeśli mimo tej niekorzystnej sytuacji gospodarczej wyniki spółek sprostałyby oczekiwaniom albo byłyby od nich wyższe, jak najbardziej może być to czynnik, który doda dalej paliwa do wzrostów. Także obok Fedu należy pamiętać o tym, że już w przyszłym tygodniu uwaga zacznie skupiać się na amerykańskich spółkach. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do śledzenia mNewsa. Pozdrawiam i do usłyszenia.